No cześć, witam was w pierwszym odcinku z gry Valheim. Polega ona na przetrwaniu w ogromnym, otwartym świecie. Ale nie tylko. Możesz budować jak chcesz, gdzie chcesz, robić cokolwiek ci wpadnie do głowy i na co masz ochotę. Także bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Tak jak zawsze na początku każdej survivalowej gierki trzeba zebrać najpotrzebniejsze materiały, takie jak kamień, drewno czy flint, bo w końcu musieliśmy jakoś przeżyć i zrobić chociażby kamienną siekierę, bez której ciężko byłoby zabić wrogie moby. W trakcie naszej wędrówki w celu znalezienia idealnego miejsca na domek znaleźliśmy opuszczone ruiny, w których postanowiliśmy, że tymczasowo zamieszkamy, także wzięliśmy się do naprawy.
Na razie za biedni są na podłogę.
A dlaczego wstawiłeś ognisko w wejściu?
To nie wejście.
A.
A.
A, <laughs> dobra.
Tak.
No, można spać?
To to kurwa re rearanżację.
Coś to oddupił. O.
Się kurwa nie zmieścimy.
Po całym dniu eksploracji postanowiliśmy zrobić sobie chwilę odpoczynku.
O nie! Jeszcze się zabił debil.
Jak widać, zabiło mnie drzewo.
Kurwa, czemu mnie to chyciło?
Kurwa hopie.
Tak nie powinno być.
Całe szczęście cię w łóżku zespałni.
Tak? Nie, to kurwa, luksus. No i tak.
To w łóżku robił. Kurwa leży to twoje martwe ciało bezradne. Won wojak!
Gdzie? A tu. No i pięknie. W którą to stronę leci? Do ciula. Zajebiście.
W tym momencie, jak możecie zauważyć, zaczęliśmy ścinać drewno na nasz domek. Także ja wam to trochę przyspieszę i widzimy się za chwilę.
Powinno starczyć na razie. Czekaj, bo ja sobie nie radzę w życiu ewidentnie.
Tak naprawdę to będzie domek, który dopiero będziemy rozwijać po epoce brązu, jak będziemy mieli smeltery i trzeba będzie dobudówkę zrobić.
Mhm.
Takie piecyki fajne.
Dobra. Muszę tu pal postawić w takim razie. Nie, nie ogarniam, ile na co drewna schodzi jeszcze jakby.
No spokojnie, troszkę zejdzie, no bo to domek jednak, wiesz. Budowanie w tej grze jest mega fajne, tylko że po prostu dużo materiałów schodzi.
Jakby ja tu coś postawiłem gdzieś. Kur... a mać.
Zniszczyłeś chyba.
Ej, ja se nie radzę.
Hop, coś.
Ja idę po drewno, bo mi się skończyło. Chodź, prześpimy się.
To ja to spróbuję dobudować. Dobra, ale już podstawę pod domek mamy.
Tak jest. Okej.
Dobry.
Dobry.
Zamknij drzwi.
Oj tam, oj tam, kto by tu wszedł?
A ja się boję.
<laughs> Boisz się, spokojnie, jestem przy tobie.
O.
Tuż po wstaniu wzięliśmy się za dalszą pracę nad domkiem. Dokończyliśmy naszą podłogę, po czym zastanawialiśmy się, jak dokładnie chcemy, żeby wyglądał nasz pierwszy domek. Stwierdziliśmy, że najlepiej będzie zrobienie czegoś prostego i dlatego ruszyliśmy z budową dalszą tego oto właśnie domku.
Kurwa, patrz, ten domek zaczyna jako wyglądać, jako tako.
Tak. Hmm. Ej, to czemu my dwa razy dwumetrowych nie postawili pałągów, tylko tak pojedynczo?
No to jest zabieg designerski i ja to z doświadczenia wiem, że tak się lepiej robi, bo się potem wszystko buduje fajnie.
No dobra.
Masz tutaj wystające dziady takie ładne, żeby to tak ładnie wyglądało.
No dobra, dajmy, że ci wierzę.
Kurwa, jeszcze ten ptak, wypierdalaj mi tym ptakiem.
Ała! Ale tego ptaka tu nic nie ma, kurwa, ty masochisto zasrany.
U mnie ptak był, kurwa.
Powoli nasz domek wygląda coraz lepiej, także jest dobrze. Budujemy dalej, nie zatrzymujemy się. Mamy nadzieję, że za jakiś niedługi czas będzie on już skończony i będzie można się do niego wprowadzać, a nie, że mieszkamy cały czas w tej ruinie obok.
Dobra. Napraw wszystko. Czwóreczka. Ścinamy dalej. No, jeszcze jedną kłodę rozjebię i idę budować.
Jakby się coś waliło, czyli za chwilę mnie wołaj. To ci przyjdę, powiem.
Aki.
A na razie ja idę ściąć też dla siebie.
Co by ci się miało zwalić, człowieku?
No zobaczę zaraz.
Czemu nie mogę tam postawić? Dobra, wiem czemu chyba. Potrzebuję... O tego. Yy, nie tego. Tego. Ku... A, nie zniszczyłem. Ja jestem... Oj! Ło! Tu chyba...
Co to za problemy?
Nic, nic. Spokojnie. No dobrze było. Mm, to się kurwa pierdoli. No dałem słupki tutaj, tutaj i to i tak nie działa. I tutaj dałem słupka. I to twierdzi, że on to się będzie pierdolić i to się pierdoli.
Czekaj.
Kurwa.
Mówi, że się pierdoli.
No.
Nie bój się, to jest nieodłączny, kurwa, pierdolonej gry, kurwa.
Mm, idzie ci dobrze. Tak dobrze jak mi.
Nie, kurwa.
Spadaj tam.
Ponieważ ta gra jest stworzona do tego, żeby się tu w niej coś pierdoliło cały czas. I to jest pierwsza zasada tej gry, że jak coś się pierdoli, to znaczy, że dobrze działa.
To mogę to wykurwić.
Nie, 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 nie.
Czemu?
Co? Coś ty wyjebał?
Nie te, bo ja je wcześniej dałem, ale one nie dają za dużo podpórki. Więc to i tak...
Aha, te takie.
No.
Nie. Co się kurwa stało?
Co?
Jakiś to krzywo postawił, chłopie.
No co ty pierdolisz? Nic nie było krzywo. Masz jakieś ten, zawahania z wzroku czy coś.
Kurwa, chłopie. Z poziomicą, kurwa. Się nie bawił nawet.
Coś.
Hop. Poziomica co? Tam się rozpierdolił. Chodź spać.
<laughs> Też mi się tak wydaje.
Z problemem czasy, trzeba się przespać.
Pięknie. Czekaj, kurwa, jeszcze nie radzę.
Dwa otwarte drzwi, kurwa, przeciąg.
No wypierdalaj mi. Jak ja mam wyłączyć ten walony młot, no. Zajebiście. Lyguj.
<laughs> Leguj.
Kurwa, jak się rozpędził, ja pierdolę, przesuń dupę, bo chcę postawić. Dziękuję. Ja se kurwa nie radzę.
Stawiaj szybko, mi się rozpierdoli.
Zamilcz.
Po całym dniu budowy domek wygląda w taki oto sposób. Na razie jest to sam szkielet, tak jak mówiłem. Jednak w najbliższych odcinkach postaramy się go dokończyć wraz z wykończeniem środka.
Co się jak...
Stan surowy.
Kurwa, błyszczy się jak psu jaja.
Deweloperski. Deweloperski stan surowy.
Tak. Siekiera w rękę, idę cię zapierdolić.
Mam pomysł. Czekaj, ja, ja mam pomysł. Takie, takie ładne te zrobimy. Tylko na środku.
Majster, kurwa. Budowniczy.
Nie, spokojnie, ja tu majstruję.
Architekt Rudy. Tam się rozpierdala.
Kurwa, tak.
Jest dobrze.
Takie kurwa zmajstrujemy, hopie chałupy, że się kurwa.
Kurwa. Sąsiedzi będą zazdrościć, no, że kurwa nie mamy sąsiadów.
Przewróć się. Nikt człowieku.
No, Dawid Seks. <laughs> Chciałem go. Nie odzywałem się, bo mi się tak podoba. Dobra.
Kurwa, ale mamy chawi, że fajno, nie?
Kurwa, ale podoba mi się.
Kurwa. Ale to jest taki upgrade z tej szopy.
No. Ale to jest szopa twórcza. Tam pomysły się naradzają.
No kurwa, trzy drzwi, kurwa, zero okien.
Trzy, trzy, kurwa, komin ze słomy, ja pierdolę.
Dwa, dwa łóżka.
Nie wiem, kto wymyślił, kurwa.
Dwie skrzynki na sobie.
No jeszcze jedna tak w sumie.
A nie, sorry, mamy jedno okno, kurwa, parona, panoramiczne.
Nie, bo dwie. Nie widzisz te, tego ubytku pod dachem? Kurwa.
Kurwa, trzy drzwi.
Z dwóch stron.
Na każdej kurwa ścianie drzwi.
Podłoga naturalna.
<laughs> Naturalne ogrzewanie podłogowe.
Tak, trochę, trochę mokro czasem.
Kurwa, pochodnia co na, pochodnia co tu kopci na dach, kurwa, płonie wszystko.
No jak śpię, to idzie, można się zaczadzić, ale to, e, kurwa. Ale to tylko... To, to, to tak, kto by na to patrzył?
Kurwa, jak na dach, na dach wyjdziesz, to wpadniesz na dół, kurwa, się trzeba przy wychodzeniu schylać.
No można wpaść pod... Kurwa, tutaj święty Mikołaj wchodzi na przykład.
Rudy postanowił jeszcze dodać taki daszek nad wejściem. Mi się on szczerze podoba i na dzisiaj to jest tyle zbudowania. Resztę zrobimy w następnym odcinku, także żegnam was, trzymajcie się, narka.